Ostatni na liście jest przykład C, ale sposób rozwiązania nie zmienia się. Zaczynamy od dodawania wielomianów i poszukajmy wyrazów podobnych. dwa x do potęgi siódmej występuje w obu wielomianach. cztery x minus trzy x to będzie wyraz podobny i minus piątka plus dwójka. Czyli nie ma do pary x do piątej i trzy x do czwartej. No dobra, to zaczynamy od xów w potędze siódmej. Jak dodamy te dwa wyrazy, to one się zredukują do zera, znikają. Następnie mamy x do potęgi piątej, do tego dodajemy trzy x do potęgi czwartej, to plus to, to nam daje plus x, tak, bo cztery x dodać minus trzy x to jest cztery x odjąć trzy x to się równa x, żeby tu nie było wątpliwości. No i jeszcze mamy minus pięć dodać dwa to jest minus trzy. Następnie odejmowanie. Od tego wyrazu odejmujemy ten wyraz, czyli musimy tu zmienić znak na przeciwny. A zatem mamy dwa x do siódmej dodać dwa x do siódmej, to jest cztery x do siódmej. Do tego dodaję trzy x do czwartej, a nie, x do piątej jest jeszcze wcześniej. No więc x do piątej muszę odjąć, dodaję trzy x do czwartej, teraz te dwa wyrazy do siebie dodaję. Dobra, od minus piątki odejmuję dwójkę, no i wygląda, że to jest wszystko. Przerobiliśmy trzy przykłady. Dzięki wielkie za oglądanie. Jeśli ten filmik pomógł Ci i rozjaśnił temat, zrób mi wielką przysługę i podeślij go komuś, komu też może się przydać. Każde takie udostępnienie, like czy komentarz niesamowicie pomaga w rozwoju tego kanału. Dobrze o tym wiecie. Dzięki też wszystkim moim patronom i osobom wspierającym kanał. Trzymajcie się ciepło i do następnego materiału. Cześć!